Korzystna lokalizacja Solines na skraju niemieckiego Zagłębia Ruhry zapewnia bezpośrednie połączenia z sieciami dróg i kolei. Solines jest międzynarodowym dostawcą rur stalowych. Dysponuje około 20 tysiącami ton rur o średnicy od 10 do 2500 mm. Nasza ekipa zapewnia szybkie i indywidualne fachowe odpowiedzi na wszystkie Państwa pytania. Zaletą Solines jest znakomity stosunek ceny do jakości oraz obsługa zorientowana na klienta. Wczuwamy się w rolę klienta i myślimy tak jak on. Dokładamy wszelkich starań, aby zapewnić klientom atrakcyjne ceny. Nieprzerwanie uzupełniamy nasze magazyny, skupując wyroby alternatywne oraz nadwyżki i nadmiarowe zapasy. Mamy dobre kontakty z wieloma europejskimi producentami rur, co zapewnia ciągłość dostaw. Solines nigdy jednak nie obniża cen kosztem jakości. Klienci i sprzedawcy znajdą w Solines wszystko, czego potrzebują: rury czarne i ocynkowane. Zawsze mamy na składzie duże ilości rur ocynkowanych o średnicach od 17,2 do 88,9 mm. Przy użyciu nowoczesnych pił możemy przycinać do określonej długości rury o średnicy maksymalnie 1200 mm. Dzięki piłom automatycznym możemy przycinać i szczotkować duże ilości rur przy zachowaniu precyzyjnej tolerancji. Możemy przycinać rury o średnicy maksymalnie 1200 mm do określonej, żądanej przez klienta długości. Zadanie to wykonujemy szybko, a naszym dodatkowym atutem jest elastyczność. Solines to uznany na świecie sprzedawca hurtowy wyrobów ze stali. Dysponuje obiektami w Niemczech i Holandii, skąd obsługuje wszystkie kraje europejskie. Program dostaw Solines obejmuje nowe rury stalowe bez certyfikatów, nadwyżki i nadmiarowe stany magazynowe, rury w osłonie z PE, rury ze stali 2A, rury ocynkowane i rury o przekroju kwadratowym. Dysponujemy własnymi ciężarówkami i przyczepami, co gwarantuje szybki i sprawny załadunek. Odpowiednie towary w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie. Oto nasze motto.